No mi się Spidermany strasznie podobały.
No to była bardzo fajna sprawa. A Spider-Man też spoko, no, do rotacji był.
To tak mega płynnie, fajnie.
Kurde, a to jakieś chłopczyki lecą.
Ta. Pełno ludzi. To może tutaj, na blisko, na tą mini cytadelkę.
Chyba do nas.
Czy już się tam tryhardujemy z nimi?
No.
I tak musimy zmienić lokację, no bo co?
No to ja tu patrzę, chyba będę mieć skrzynkę darmową, to biorę.
No jestem obok ciebie, ale nic nie mam.
Jeśli tak, to ty sobie podejdź tam na ten. Dobra, mam młotek, elegancko.
Aha. <laughs>
No. To uważaj, żeby ci nie zaczęli strzelać, nie? Bo tam wylądowało z czterech chłopa. Jeszcze plus jeden ten pod mostem, pod nami jakby jest, nie?
No. Aha. A widzę go, no tu jest. Dwóch tam jest nawet, no.
No, tylko. A to jeszcze inni są jacyś. Tu od mojej strony będzie iść, wiesz? Tutaj jest pode mną gdzieś chłopczyk.
To i rotujemy na chwilę gdzieś? Po itemy?
Czekaj, tu jest chłopczyk.
Bo ja chciałem...
Leży.
Bo ja nie mam nic, także do domku sobie polecę zaraz.
No dobra, to pojedź sobie, pojedź sobie. Ja mam młotek, to wiesz, w razie W to ucieknę szybko, nie ma problemu.
Dobra, dobra.
No tam chyba też się respią te skrzyneczki ulepszone. Tylko... Ta, no powinny się tam respić. W sensie nie ma stuprocentowej szansy na to, ale generalnie tam jest miejsce, nie?
Mhm.
A sprawdzałeś to? Ten domek? Bo ona tam...
Nie, jeszcze nie.
Okej.
Na razie jestem tylko na dole, zdążyłem tylko tutaj.
O, widzisz, tutaj jest na górze, nie? O, nie masz młotek dla ciebie.
Już biorę.
No i będziesz miał tu też mini, no i biga też ci rzucę. Ja podejdę tam zobaczyć ten, na tych chłopaków może coś tam ubiję.
Właśnie ja tą skrzynkę słyszałem, ale jej nie widziałem. Mówię, co jest?
A. To musisz rozkopywać, nie? Jak tam słyszysz, że... O, widzę ich. Ten się w ogóle nie rusza, dostał biało.
<laughs> Dobra, ja się tam bigiem ładuję, zaraz będę tam u ciebie.
Ja sobie chyba pojadę tyrolką i tam się młotem wpierdzielę na górę i będę ich najwyżej.
Dobra.
To coś ochroniarze w ogóle. To uważaj, jak będziesz jechał tutaj rolką czy coś, bo... No i tam wiesz.
No ja od głównej bramy wchodzę. <laughs> No.
Spoko. Tylko nie... A dobra, widzę jednego, czekaj. Idzie do ciebie.
Tu jest gościu jakby, tak.
Jeden dostał 30 biało. Drugi też biało leży. Jeszcze jeden został i tamten miał biało, nie?
Mhm.
Tutaj jest na dole.
Dead.
O, no super, właśnie go biłem, ale idealnie, że go zabiłeś. Ty na przykład jak wypada korona, to bierzesz koronę, czy olewasz, żeby cię nie było widać?
Tak to robię tylko na turniejach, żeby te korony. Ale tutaj na tych casualach to na spokojnie sobie je podnoszę, bo to fajnie jest mieć koronki po prostu. Fajna sprawa. Więc podnieś sobie, ja to wiesz.
Bo to no jak ktoś jest blisko na minimapie, nie? To wtedy widać jakoś tak.
Tak, to widać, to się naświetla. Przy chyba każdym dojściu burzy do, wiesz, jak się zamyka jakby krąg burzy, nie?
No, no, no.
To wtedy chyba to widać. Generalnie to najlepszy na daleko tutaj na nobuildzie, no to tak jak ci tam pisałem wcześniej, jest ten Red Eye, nie? Czyli ten z celownikiem.
Tak, ja też tego zawsze używam, no.
No, na budowanie jest Scar dobry, bo możesz sobie spamić w te boksy, nie? Żeby im tam rozwalać.
Tak, no, no, no. To właśnie ostatnio sobie oglądałem, to zauważyłem, że często Skara grają i na przykład jakąś MP5, czy w sensie, czy coś tam szybkiego innego, albo pompę.
Dobra, no. A podniosłeś już tego? Podniosłeś już to, co miałeś tu zrobić?
Nie właśnie, bo to jest kawałek obok.
No dobra, to jedziemy tam dalej.
A shotgun najlepszy ten taka pompa jakby, nie? Chyba.
No, czekaj, no ta co...
Bo masz ten auto?
No taka o, co teraz nią celuję, nie? Ona się nazywa gromowa strzelba, to ona jest najlepsza.
Tak, no, no, no. Tak. Bo jeszcze jest ten taki, co ma odrzut w jednym miejscu, co jak automatyczna i ten ala snajpera, nie?
Ta automatyczna. No ale to...
<laughs>
No to snajpera to jest tak zwana heavy. No i ta snajpera, co... Jak trafisz nią, no to dobra, fajnie, gratulacje, ale no...
No tak, no jest właśnie ciężko.
Ciężka sprawa z nią, no dlatego Thunder jest najlepszy. A ta druga pompa to jest o tyle słaba, że czasami nawet jak masz złotą, to możesz bić po 20, nie? Bijesz 25, 20.
Aha.
Naprawdę tak się zdarza i to jest słabe, bo tak nie powinno być generalnie, ale no cóż.
Też zauważyłem, że ona ma taki rozstrzał duży, nie? Że czasem wejdzie fajnie, a czasem bijesz, bijesz i nic się nie dzieje.
No to.
Już widziałem właśnie klipy.
Dlatego gromowa najlepsza.
Widziałem klipy, co ziomek ma złotą snajpę i 1 na 1 ostatni gracz i on pada po 6 strzałach.
Mhm. Ten. Jakby do nas strzelali czy coś, nie? To zawsze rób tak, że tym młotem uciekasz, nie? Się chowasz gdzieś i wtedy tam patrzysz, jaka jest sytuacja, nie?
No.
Tak się generalnie robi mniej więcej.
Dobra, ja lecę tam do góry ten itemek zebrać czy cokolwiek. O, Falcon tutaj jest.
A nie, <laughs> tego Falcona to w ogóle nie używam, nie?
Ja sobie wziąłem, bo jak będzie okazja, to sobie na spokojnie wezmę do misji.
A misje jakieś są, tak? Z tym Falconem?
Tak, że 10, 10 tych. Tu są splasze, jeżeli masz do kolekcji. 10 osób.
No spoko, tylko coś się... Chłopczyki się tu biją. Minus 91. Że stamtąd gdzieś jedzie samochód.
Widzę.
Tylko uważaj, bo jeszcze stamtąd mogą iść, nie? Tutaj jakoś stąd, więc uważaj.
Mhm.
A ci to ja nie wiem co nie. A, i to twój. Nie, to jest ich Falcon.
Ja nic nie mam, nie, ja nic nie... Zniszczyłem go.
O, za nami, za nami. Jest 91.
Dobra, mamy też strefa. A nie, dobra, nie dojedzie nas, okej.
Tam chłopczyk, tam chłopczyk. To ten. Już wziąłeś to, co chciałeś?
Tak, możemy się stąd pakować.
Dobra.
Teraz ostatnie mam tutaj na rancie.
No to tam trzeba się udać w takim razie. Ja to splaszę podniosę. W ogóle jak znajdziesz splaszę, to możesz mi zaznaczać, nie? To będę ten łapać.
Tak.
Daj tu do mnie, tam od rzeki sobie przyjdź. Do ciebie strzelają, czy nie?
No nie do mnie, chyba że nie trafiali, ale ja nic nie dostałem, nic nie widziałem.
No stamtąd strzelali dwójka, ale dobra, już tam ich odstraszyłem. Masz może ten ammo do M-ki? To są te średnie pociski.
Tak, trochę mam, no. Już ci dropię. Czekaj, jak to się upuści sztos.
Z, klikasz na... O, dzięki, dzięki.
To są te?
Ta, ta, ta.
Jeszcze chcesz?
Czekaj, bo tu. Nie, już nie chcę, dzięki.
Dobra.
Jesteśmy naznaczeni generalnie. Dobra, chodź.
Ja też mam tego Falcona, też bym mógł ich zaznaczyć, ale już lepiej pojechać i...
Nie, to jest bez sensu, ja ci powiem, że bez sensu jest dla mnie ten Falcon. Totalnie, bo tylko jakby marnujesz miejsce w EQ. Nie?
Trochę tak, mi się wydaje, że jak grasz trójki, czwórki, to jest ok, bo wyznaczasz ziomka, który nosi tego typu itemy.
No tak, tak, tak. A jak grasz solo, to już w ogóle jest bez sensu, bo ty latasz sobie gdzieś Falconem, a tu ktoś ci się zakradnie na twoją postać wtedy.
No. Tak.
I ty nawet nie wiesz, jak zareagować, nie? Dobra, to dawaj tutaj sobie idź.
Dobra, ja się... Nie wiem, czy mi się to uda.
Falcona odpalili.
Ta, właśnie widzę. I tu gdzieś latają.
Mają punkty.
No, latają tam właśnie.
Tutaj ktoś biegnie. Tak, spadł.
Dobra, mam.
No to dobra, zaliczone. Tutaj masz ognisko.
Teraz tylko stąd uciec.
No to. Ej. Dobra. Chodź. Bo generalnie jak rozwalasz te beczki, to wtedy ognisko się gasi, nie? Tak samo jakbyś rzucał splesze przy ognisku, to tak samo jest.
A to tego to nie wiedziałem, to ciekawe.
O. No i też w momencie jak ktoś podpala pod tobą ziemię, to możesz rzucić splesze i się jakby ugasić, nie?
Mhm.
To też jest takie spoko dosyć. Dobra, lecę hammerem.
No ja to samo, bo już za dużo tracimy.
Zdrowia.
A nie mam nic do leczenia.
Tutaj na stacji jest telekomat, to tam można się w środku wyleczyć.
I tu też rybki mogą być z tego. Bo chyba to masz z rybkę. Tyry, tyry, i do strefy.
Dobra.
Oni się biją w burzy, to będziemy mogli iść do strefy i na nich poczekać. Na tych, co tam ten.
Mhm.
Tutaj też są na rynku. W sensie tutaj w środku gdzieś.
Dobra, w końcu. Chwila spokoju.
Bałem się tam.
Dobra, jak coś, to ja mogę... No na razie, Lalusiak, trzymaj się, siema. Jak coś, to ja mogę tym Falconem próbować, jakby była jakaś akcja. Ale to tam na spokojnie.
Mhm.
Jestem obok. Mogę tam podjechać w sumie, czekaj. Zostanę w krzaku i puszczę tego ptaka, no na górę, zobaczę, co się dzieje.
To tam na górę? Na górę? No to tam na górę pójść w takim razie. No rzeczywiście teleportuję. Teraz po tej aktualizacji.
Tak? Też coś miałeś?
Postać. Ta, to jest jakiś... Nie wiem, ten Epic Games to naprawdę nie dba o tą grę. W sensie już tyle jest bugów i oni nie naprawiają ich, albo... Czekaj, czekaj, tu są chłopek coś. I chyba młotów nie mają, bo jakoś tak nie uciekali za bardzo.
Mhm. Właśnie idę go... No widziałem go, tam był, no.
Uważaj, uważaj, żeby ci nie zauważyli, bo ja nie chcę, żebyś zginął. No bo już uciekli.
Tak, tam pobiegli. Tam pobiegli, zgadza się.
Możemy iść od tej tutaj. Żeby było bezpiecznie. No i tam ci też pisałem, nie, że jak grasz pompą tą gromową, to żebyś miał też pistolet albo MK, bo...
Dobra, ja muszę... Mhm.
Znaczy nie MK, tylko no pistolet albo SMG.
Tak.
Bo wiesz, walisz i zamieniasz, nie? To jest bardziej efektywne, efektowne zdecydowanie.
No właśnie, jak mi pisałeś, to tak zacząłem robić. Teraz mam zazwyczaj to.
No widziałem dzisiaj na lewej tam przez chwilę to rzeczywiście. Grasz, dobra.
To w takim wypadku najlepiej takiego fighta rozpoczynać od pompy, nie?
O kurde. Okej. Minus 90, minus 121. Minus 52.
Daj, młotem tutaj wleć ze mną.
Chodzę za tobą. Widzę gościa. Dobra. Już sam go rozwaliłeś, ale ładnie, ładnie. Kurde, tyle itemów. Ja nie wiem, co wywalić. To jest to, że jak są takie fajne przedmioty, to nigdy nie wiem, co wywalać zamiast czego.
Ja tylko złoty i tyle, nie?
W sensie, bo jest młot, jest ten smash.
Aha, o co ci chodzi?
No, no, no.
Nie.
A jak mam wybór ten, szybka jakaś broń typu tam jakaś MK, pompa i na przykład ten Red Eye, to jeżeli muszę zamienić, to co wywalić?
Tu w krzaku jest gościu. No, to.
Tą szybki pistolet czy pompę?
Czekaj, bo tam kraka dałem w krzaku, jakbyś mógł strzelać jeszcze do krzaka.
Widzę, widzę, widzę.
Możemy tam podejść.
Dobra, to idziemy.
A czekaj, czekaj, jednak nie, jednak nie. Weź się cofnij młotem, bo tam z daleka walą do nas. <laughs>
<laughs> Już nie zdążyłem.
Dobra.
Jeszcze wbiłem od razu.
Dead.
Masakra.
No. Bo tam nie zauważyłem, że tam z daleka walą, nie?
Mhm. No znowu, nie?
Ale za samochodem.
Bijesz się z jednymi, to inni atakują.
No tak, tak to działa w tej grze.
<laughs> Standardowo.
O. Gdzie on był?
No, w razie czego czat, no to streamek dzisiaj jest i na YouTube, i na Twitchu, pamiętajcie, także kto chce gdzie oglądać, to możecie wbijać albo tu, albo tu. Nie ma żadnego problemu.
Jestem teraz sam na dwóch i dwóch.
Różnorodność, dla każdego coś dobrego. Czerwony, czy można ze mną zagrać w Fortnite'a? Ogólnie to można, ale nie w tym momencie, bo aktualnie gramy sobie duoski, wiesz? Ale ogólnie no to nie ma jakichś przeciwwskazań. 4 osoby zostały.
No tak, że dwa teamy i ten.
2 teamy i ty.
Tak. No Jezu, oni nie są głupi.
<laughs> Zobacz, co robi. <laughs> Ten Spider-Man w szoku, co nie wiedział, co się stało.
No.
Tyłem do ciebie.
O! Co nade mną? A, teraz mnie nie odpuszczą tego tak łatwo. Jeszcze chwili nie mam żadnych. No ale ta, Spider-Man nie wiedział, jak ma na imię przez chwilę.
No. Ty tam skakałeś w miejscu, on tyłem. Ja pierdzielę, ładnie kosisz. O kurde, nice. No to żeś poskładał, ci powiem.
<laughs>
Ile killów tam pod koniec było narobionych.
No sporo.
Jeszcze żadnego leczenia nie miałeś, nie? To najlepsze.
No nie.